Witam Państwa. W tej części zajmiemy się siatką modułów w szablonie uczelni. Z uwagi na to, że ten szablon powstał na bazie frameworka Gentry, to siatka pozycji modułów jest identyczna z tą, jaką oferuje Gentry. Nie ma tutaj większych różnic. Jeżeli Państwo nie wiedzą, jaką siatkę oferuje szablon Gentry, to tutaj Państwu pokażę, jak zobaczyć to. A więc przechodzimy na zaplecze, klikamy rozszerzenia, szablony. I tutaj proszę zwrócić uwagę, że to oczko, czyli podgląd naszego szablonu jest niedostępny. Musimy aktywować podgląd szablonu, ponieważ na podglądzie szablonu zobaczymy siatkę modułów i nazwy poszczególnych pozycji. No więc klikamy sobie tutaj opcję. Tutaj klikamy włączony, zapisujemy i zamykamy. To oczko jest już aktywne. A więc klikamy na nie i proszę bardzo, oto widzimy siatkę pozycji naszych modułów. A więc proszę zwrócić uwagę teraz bardzo uważnie na to, że tutaj mamy wiersze. Wiersze są podzielone na komórki. W każdym wierszu jest sześć komórek. A więc wiersz ma nazwę top. To jest ten pierwszy wiersz. A każda kolejna komórka to jest kolejna litera alfabetu, czyli top A, B, C, D, E, F. Jest sześć komórek w wierszu. Poniżej mamy również header wiersz, tak się on nazywa tutaj, i też sześć komórek. I tak przewijamy niżej, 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 aż dochodzimy do miejsca, w którym jest komponent. Więc tu w tym miejscu będzie wyświetlany artykuł, czy też cokolwiek innego. I mamy teraz takie węższe wiersze, to jest pozycja content button A, on ma trzy komórki tylko. I tutaj jest troszeczkę schowany content top A. Natomiast tu, w tym miejscu, po lewej stronie, tego w tej chwili tak dokładnie nie widać, są kolumny sidebar A, B i C, które można przestawiać na lewo i na prawo, czyli tymi trzema kolumnami będzie można chodzić w lewo, w prawo. Później znów mamy wiersze Aż tutaj do samego dołu, gdzie mamy pozycję copyright i debug. Czyli wiemy już, jak wygląda nasza siatka. Proszę zauważyć, że w tym szablonie wiersz header jest wierszem stałym. On się nie przewija. Zawsze tutaj będzie nam zostawał. Otwórzmy w takim razie nasz szablon. Klikamy na nazwę naszego szablonu i przechodzimy na zakładkę układ. I proszę zobaczyć, co my tutaj mamy. Mamy pozycja top. Można by to przetłumaczyć wiersz, ale ja nie chciałem tego zmieniać, ponieważ w oryginale jest position, czyli pozycja. A więc tutaj zobaczmy, mamy position top. To jest ta właśnie pozycja tutaj. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj mamy aktywne w tej chwili cztery komórki A, B, C i D. A, B, C i D. E i F jest nieaktywne. Zaraz będziemy je aktywować. Teraz jeżeli będziemy przesuwać tym oto suwakiem, to będziemy deklarować szerokość poszczególnych komórek. Widzimy? Czyli deklarujemy przy takim układzie, że komórka A, B i C, czyli te komórki A, B i C, są najwęższe. Natomiast komórka D jest bardzo szeroka. Czyli jeżeli opublikujemy coś w tych modułach tutaj, to to będzie zajmować mało miejsca, a to dużo miejsca. Oczywiście możemy opublikować tutaj tylko dwie komórki, czyli A i B, i również deklarować ilość miejsca, jaką one zajmują. Może to być również sześć, wtedy będzie to tak bardzo wąziutko. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj już nie możemy zmieniać ich wielkości. Zawsze tu będą dwójki, czyli na dwa będzie dzielone. Przy pięciu już będziemy mogli. I teraz tak, proszę Państwa, proszę zauważyć, że tutaj możemy wybrać ilość komórek. Możemy zdecydować, że w tym wierszu pozycja top będzie i wyłącznie możliwość wybrania tylko trzech komórek A, B, C i D. I między tymi trzema komórkami będziemy gospodarować miejscem.
Hmm? Czyli myślę, że to jest dosyć ciekawe. Do tego przycisku wymuś pozycję jeszcze wrócimy. Proszę zwrócić uwagę, że w ten sam sposób możemy postępować w kolejnych wierszach. Tak samo możemy deklarować wielkości, czyli w pozycji header możemy zadeklarować wielkość tylko A i B. Przypominam, że w pozycji header naszego szablonu to jest właśnie tutaj. Czyli my deklarujemy podział tego na pół. Pozycja header. Teraz, jeżeli zmniejszymy wielkość komórki B, to automatycznie, żebym odświeżył tutaj stronę, to to menu będzie miało tylko tyle miejsca. Zróbmy to teraz, proszę. Zapiszmy to i odświeżmy widok. Widzimy? Czyli na logo pozostała taka duża ilość miejsca, a na menu taka mała. Oczywiście zalecam ustawienie bardziej optymalne, czyli mniej więcej tak. I proszę bardzo, po powrocie do poprzednich ustawień mamy bardzo ładnie wszystko w jednym rzędzie. Przewijam teraz troszeczkę niżej, żeby Państwu pokazać pewną ciekawą rzecz. Mianowicie tutaj wydawać by się mogło, że jest trzy komórki opublikowane. Nie. W tym wypadku jest jedna komórka, która zajmuje przestrzeń od jednego skraju do drugiego skraju naszego szablonu, natomiast sam Rock Sprocket dzieli to na trzy części. Zasadniczo, proszę Państwa, to co do tej pory powiedziałem, dotyczy większości komórek, z wyjątkiem części main body. Tutaj proszę zwrócić uwagę, że jeżeli aktywuję coś takiego jak kolejne, to już nie nazwijmy tego komórki, tylko kolejne kolumny wokół sekcji main body, to mamy A, S A, S B i S C. Możemy tak przesuwać. Popatrzmy teraz na naszą stronę. Tutaj mamy część, w którą wyświetla się artykuł. To jest właśnie ta duża część. W wielu wypadkach chcemy, żeby tutaj pojawiła się jakaś kolumna, na przykład z dodatkowym menu. A więc publikujemy menu, gdzie tutaj sobie patrzymy. Sidebar A, sidebar A. No więc dobrze. Wracamy na nasze zaplecze i tutaj możemy sobie wpisywać tutaj sidebar A. Bardzo dobrze. Menu nam się powtórzy w sidebar A, więc zapiszmy to. Zobaczmy, jak nasza strona w tej chwili wygląda.
Proszę bardzo. Tutaj mamy, gdzie jest sekcja komponentu, gdzie się wyświetla artykuł, menu. I teraz to menu jest opublikowane tutaj, w tej części. Wróćmy na zaplecze i do naszego szablonu. Klikamy rozszerzenia szablony, szablon dla szkół. Teraz tutaj, proszę Państwa, wejdziemy do układu. I proszę zobaczyć, mamy main body S A, czyli sidebar A po prawej stronie. Jeśli będziemy przesuwać, to przesuniemy sobie sidebar A na lewą stronę. Zapiszmy, zobaczmy, jak to wygląda. Widzimy teraz menu, mamy po lewej stronie. Ono jest bardzo szerokie, dlatego że tutaj zrobiliśmy całkiem sporo miejsca. Widać pięć siódmych całej szerokości. pięć. Oczywiście możemy dodać tutaj, żebyśmy mieli coś opublikowane w sidebar B, kolejną kolumnę i proszę bardzo, możemy wtedy mieć A tutaj, część komponentu main body i S B tutaj. I tutaj jeszcze jedna mała uwaga. Proszę zwrócić uwagę, że mamy coś takiego jak position content bottom C i tutaj position content top A, B i C. Czyli sidebar A będzie nam przesuwało również te pozycje trzy, T trzy. Sidebar A, jeżeli przesuniemy na tą stronę, to tu też się przesunie, nie tylko main body, ale to. To pozwala nam na przykład zrobić pewien dosyć ciekawy układ. I to, proszę Państwa, byłoby wszystko na temat pozycji modułów w szablonie. Jak się nimi posługiwać w przypadku szablonu uczelni. W następnym odcinku zajmiemy się czymś takim jak, nazwę to w cudzysłowie, zmianą wyglądu poszczególnych wierszy.